Pytanie.
Yeah, I was thinking, like some people, when
Myślałam o tym, że zazwyczaj, gdy ludzie cierpią z powodu depresji, czują się letargiczni.
they are usually very lethargic and don't do things and that.
Nie robią nic, coś w tym stylu. Ale czasami ludzie mogą być po prostu leniwi i nie wykonywać czynności.
How sometimes people
Czasami ludzie depresyjni, jak ludzie, którzy często czują się przygnębieni, mogą rozpoznać to, czy są w depresji, czy są zwyczajnie leniwi.
like just lazy and so how a depressed person, I mean, people who frequently get depressed, how that person can identify that if he or she is just depressed or just lazy? Is there a
<laughs> What's the difference between being depressed and being lazy?
Jaka jest różnica pomiędzy byciem w depresji a byciem leniwym?
Not much. <laughs>
Niewielka.
But one of the good ways of overcoming depression is that thing which I was mentioning earlier on to the people at the retreat, seasonal affective disorder, SAD.
O jednym ze sposobów przezwyciężenia depresji wspominałem wcześniej na odosobnieniu, na którym mówiłem o sezonowym zaburzeniu afektywnym. Seasonal Affective Disorder.
Sad. And coming into Nollamara this afternoon, it was raining, it was dark.
SAD po polsku to smutny. Gdy szedłem dzisiaj na zajęcia w ciemności i deszczu, to mi bardzo przypominało Londyn w styczniu lub lutym.
It just reminded me so much of London in December, January, February, which is when you get seasonal affective disorder, sad.
To właśnie wtedy cierpi się z powodu sezonowego zaburzenia afektywnego.
People get depressed in London at that time of the year.
Ludzie w Londynie czują się przygnębieni o tej porze roku.
And no wonder why, because there's no life there.
Nie dziwota dlaczego. Nie ma światła, wszystko jest szare i nudne.
Everything is grey and dull. And then the old joke.
Jest taki żart.
People in London, they wear grey clothes, grey suits, grey hats.
Ludzie w Londynie noszą szare ciuchy, garnitury, kapelusze.
All the walls are grey.
Wszystkie ściany są szare, niebo jest bezbarwne.
There's no colour in the sky. It's all grey.
Wszystko jest szare, deszcz jest szary, mrzawka.
The rain is grey, drizzle. And everything is so grey, even the tea the English drink.
Wszystko jest tak szare, nawet angielski napój, stara poczciwa szara herbata, Earl Grey Tea.
Oh, grey tea. No wonder they get depressed.
Nie dziwota, że czują się przygnębieni.
And at that time of the year, the light is so dull as well because it's a northern hemisphere.
O tej porze roku światło jest tak słabe, a dni są tak krótkie, ponieważ to jest północna półkula.
The days are so short. And the simple way of overcoming that type of depression called SAD, seasonal affective disorder, is to take those people into a brightly lit room.
Prostym sposobem na przezwyciężenie tego rodzaju depresji, nazywanej sezonowym zaburzeniem afektywnym, jest zabranie dotkniętych nią ludzi do jasno oświetlonego pokoju, włączenie świateł i namówienie ich do założenia strojów hawajskich, takich naprawdę jaskrawych, oraz puszczenia im głośnej, żywej muzyki.
You just turn the lights up and you make them wear Hawaiian dresses, just really bright, over the top, and you play them really loud, bright music. And it's just so stimulating that the seasonal affective disorder disappears.
To jest tak stymulujące, że SAD znika. Wszyscy są szczęśliwi.
Everyone is happy. Simple, stimulating the senses when you're depressed.
Proste stymulowanie zmysłów, gdy czujesz się przygnębiony.
So if someone's in bed and they're depressed, play them some Jimi Hendrix.
Jeśli ktoś leży w łóżku i czuje się przygnębiony, puśćcie mu nieco Jimiego Hendrixa.
Play them something which is very, very loud and very bright.
Puśćcie mu coś, co jest bardzo głośne i bardzo żywe.
Turn up the lights in the room.
Włączcie światło i zaprowadźcie go do pokoju z tą jaskrawą spódnicą, czy coś w tym rodzaju.
Go in there, into their room with this brightly coloured skirt or something.
And just that amount of
Taka ilość zachęty, taka ilość stymulacji rzeczywiście pozwala pokonać sporą część depresji.
encouragement, that amount of stimulation actually overcomes a lot of depression.
To jeden z powodów, dla którego ludzie na odosobnieniach muszą wstawać bardzo wcześnie rano.
That is actually one of the reasons why on a retreat, people come on these retreats, they have to get up really early in the morning.
To jest niezwykle przygnębiające, kiedy muszą wstać wcześnie rano i dlatego ja muszę ich zabawiać i ciągle robić trzy głośne sadu, sadu, sadu.
And it's very depressing when they first get up in the morning, which is why that I have to entertain them, and I keep on doing these three great sadhus, sadhu, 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 which means no one gets depressed in the morning.
To powoduje, że nikt nie czuje się rano przygnębiony.
You can see just how you can actually liven people up.
Zauważcie, jak można ulżyć ludziom, na przykład kiedy czujesz się przygnębiony, to jest to absolutnie wszystko, co musisz zrobić.
And when you are depressed, that's probably what you need to do. If you've got a friend who's depressed, can't get up in the morning, just hire a band, get a few clowns from the circus to come in and do their juggling acts by their bedside.
Jeśli macie przyjaciela, który czuje się przygnębiony, który nie może podnieść się rano, zatrudnijcie zespół, zorganizujcie kilku klaunów z cyrku, żeby żonglowali przy jego łóżku.
Just make them laugh, stimulate them, and soon
Sprawdźcie, żeby się śmiał, stymulujcie go i wkrótce on się obudzi.
they wake up. Sometimes we can be so dull that we just allow that dullness to get into our heads rather than putting energy and fun into your life.
Czasami możemy być tak smutni, że pozwalamy tej apatii dostać się do naszych głów, zamiast wkładać energię i zabawę w nasze życie.
Like I try to do these Friday night talks.
Czemu nie mogę robić tych piątkowych, wieczornych przemówień?
Sometimes I succeed, sometimes I don't.
Czasami mi się udaje, a czasami nie, ale wiecie, że się staram.
But you know that I do try. So there we go.
No to lecimy.
That's why you can come to these talks and you never get depressed, except for today.
Dlatego możecie przychodzić na te mowy i nigdy nie czuć się przygnębieni. No może poza dniem dzisiejszym, ponieważ dzisiaj możecie być przygnębieni tym, że to jest ostatnia mowa przed 3-miesięczną przerwą.
Because today you get depressed. This is the last talk for another 3 months. Oh.
O!
<laughs> Okay, so thank you all.
Dziękuję za wasze pytania.